Witam wszystkich, tu Hikomikos. Nareszcie doszła do mnie przesyłka z Chaos Card. Wow. Zaczniemy od tego, że te boostery z serii Evolutions zostawię na inną okazję. A dzisiaj zajmiemy się dwoma blisterami z serii Pokémon Sun and Moon. Teraz przejdziemy do odpakowania tego. Dobrze. Mela, idź stąd, bo mi psujesz wszystko. I tak wyglądają nasze karty promo. Litten i Togedemaru. Togedemaru bardziej mi się podoba. Dwa kody. Użyję je sobie online. Bardzo fajne jest to, że trafiły mi się wszelkie wersje wariantów boosterów z legendami i ze starterami. I teraz wasza ulubiona część. Zapraszam na unboxing boosterków.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
Eee, fajnie by było, jak zaczniemy od tych dwóch legendarnych Pokémonów, Solgaleo i Lunali. Później przejdziemy do wszystkich wariantów na boosterach i zobaczymy, co nam się trafi. O! Togedemaru na początek. Z tyłu mam kod, więc uży-, odłożę go sobie, bo będę grał online. Trzy, raz i dwa. I mam karty takie jak Togedemaru, Shellder, Makuhita, Fearow. Ciekawa ilustracja, fajne te trąby powietrzne, które stworzył. Grubbin, Alolański Dugtrio w wersji Reverse. Bardzo chciałem tę kartę mieć, <laughs> bo jest rozwalająca. Te włosy na tym. Bardzo chciałem go mieć ze względu na ten artwork. Dalej Aloański Persian, Herdier, Wishiwashi, Cloyster jako rzadka karta i Energia. A to ciekawe, ponieważ zmienili układ kart chyba w boosterkach? Tak mi się wydaje. Tak więc kolejny odpakujemy bez żadnej przekładanki. Zobaczymy, co będzie w środku. A już widzę, że jest fajnie, bo Skarmory możemy odkładać tutaj. Caterpie, ale rewelacyjny. Uwielbiam go za ten artwork. Sandygast, Roggenrola, Cosmog, Steenee, Toucanion, Toucanon, jak go tam nazwać, Energia, Metapod, Lily i Boldore. Czyli jak mam to przekładać? Raz, dwa, trzy, cztery i raz i dwa, tak? Tak by wychodziło.
Czyli mamy dodatkową energię w boosterze. Bardzo fajnie, że wrócili do tego, do tego, do tego sposobu, tak jak widzę. dziesięć dodatkowych kart i jedna karta energii. Tak jak robili to za starych dobrych czasów z base setu, kiedy w każdym boosterze mieliśmy kartę energii. Podoba mi się to rozwiązanie. I cztery boosterki. Kontynuujemy w takiej kolejności, jak, jak mamy je tutaj ułożone. Hopa. Czyli tak, energia, yy, karta raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Teraz na cztery przekładamy. Snubbull. Carvanha. Bardzo podobają mi się te mroczne typy Pokemonów. Mają fajną taką tą ilustrację. Ulubiony taki mój kolor. Zubat. Popplio! Jej! Odkładamy. Togedemaru. Energia wodna. Lily. Boldore. Great Ball. Profesor Kukui Reverse. Dobierz dwie karty podczas twojej e, kolejki. Twój Pokémon zadaje dwadzieścia procent większej, więcej obrażeń do Pokémona aktywnego przeciwnika. I rzadka karta, słaby Golduck. Jeszcze trzy boosterki przed nami. Co będzie tym razem? Kod. Jak to szło? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Zubat. Popplio znowu. Togedemaru. Prześladuje mnie, jest prawie w każdym boosterze. Shellder. Makuhita, one też już były. Energia typu Dark, bardzo fajnie. Dartix. Ewolucja Rowleta. Pokeball. Grand Bull, no to mam do kompletu. Kartą reverse jest Pinsir. I rzadki Bewear. Kurczę. Chciałem holo trafić z tej serii jakieś. A tu nic. Jeszcze dwa boosterki ostatnie. Może w nich coś będzie innego.
Ach, tu jest kod, zapomniałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz i dwa. I moje karty to Spearow, Dratini. Ciekawie, bo to smoczy typ. Ma taką bladą, żółtą ilustrację tła. Cutiefly, Chinchou, Morelul, Energia elektryczna, Poison Barb. Jeśli ta karta jest dołączona do twojego aktywnego Pokemona i atakujesz, zadajesz obrażenia Pokemonowi przeciwnikowi, nawet jeśli ten Pokemon cię zaatakuje albo ty jego zaatakujesz, atakujący Pokemon jest zatruty. Torracat, Potion, kartą reverse jest Dartix i rzadką kartą jest Ribombee. No to chyba mam upragnionego holo. <clears throat> W nowej serii z Pokémon Sun i Moon mamy hologramy taki pomarszczony nieco, że tak powiem. Takie fale. Bardzo ładnie się to mieli, mieni w świetle blasku. Błyszczy tak fajnie. Cutiefly ewoluuje właśnie w Ribombee. I ostatni boosterek. To jest kod. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Growlithe. Crabrawler. Marini? Mareaine? Marnaine! Nie, nie wiem, jak go wymówić po angielsku. Nigdy nie kupujcie telefonu bez opcji rozszerzenia karty pamięci. Skończyliśmy na Mirani. Następnie jest Roggenrola. Alolańska Rattata. Może zaatakować bez energii. To jest ciekawy powrót do serii Diament i Perła, w której właśnie zostały wprowadzone ataki umożliwiające bez potrzeby umożliwia ataki <laughs> umożliwiające atak bez potrzeby energii. Energia walcząca, fighting, Golbat, Energy Switch, Profesor Kukui, Torkoal Reverse i Arcanine Holo. No już myślałem, że nie będzie nic. Ale to i tak, moi drodzy, bardzo słaby wynik. Jak na dwa blistery, sześć boosterków, dwa holosy. Zachowaliśmy statystyczne. Statystycznie holo pojawia się jeden na trzy, ale to tak jest różnie, to bywa czasami jeden na pięć, w zależności od boosterów. No nic, ja szczerze powiedziawszy liczyłem na jakiegokolwiek G X-a albo na Gold Trainera. Mogłem równie dobrze kupić sobie jednego z tych trainerów zamiast wydawać kasę na blisterki. Ale dobre jest to, że mam dwie karty promo. Jak wiecie, zbieram wszelkie karty promo z serii Pokémon Sun, Sun and Moon. Sonne and Mond. Tak, niemiecko-angielskie słowa mieszam. Pokémon Sun i Pokémon Moon. Także jeśli ktoś ma jakieś karty z serii Pokémon Sun i Moon, czy to z puszek, czy z blisterów, z taką gwiazdką promo i zaczyna się jej numer na S M, to bardzo chętnie się zamienię. Na mojej stronie hikomikos kropka p l już dzisiaj dodałem aktualnie poszukiwane karty z serii Sun and Moon i od tej pory wszelkie karty, które będę miał lub których nie mam, będą dodawane. Od tej serii zaczynając będzie porządek w mojej kolekcji. Spróbuję z czasem um, uaktualnić to o, i rozszerzyć o pozostałe serie, ale jak na razie Sun and Moon będzie najprościej zacząć, bo jest to jedna z najnowszych serii. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć! Dziękuję za uwagę. Zobacz również inne filmiki na moim kanale. Zbieram wszelkie gadżety związane z Pokemonami i grami Nintendo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zajrzyj na moją stronę hikomikos kropka p l, znajdziesz tam mojego face'a, snapa, insta i inne media społecznościowe. Pozdrawiam i złapcie je wszystkie. Na razie, cześć!